Siema YouTube, z tej strony Szu. Dzisiaj znalazłem stronkę na temat Destiny. Jest to stronka z public eventami, odliczania czasu do public eventów. I tutaj mamy przykład na Marsie, Scablands, tak, Kill the Target. Powinien zaraz się pojawić public event. Zobaczymy, czy strona działa poprawnie. Jestem właśnie w lokalizacji, gdzie powinien pojawić się dany event. I za chwilkę zobaczymy, czy uda się wziąć w nim udział. Adres podam poniżej, jak zadziała, zobaczymy. Tutaj pokazuję na stronie minus 1 minuta. A, czyli coś już widać, że nie działa za dokładnie. No ale chwilę powinniśmy poczekać. Są to lokalizacje tutaj na danej planecie. Można wybrać Ziemię, Księżyc, Wenus, Mars. Natomiast no, zobaczymy, czy to działa w ogóle. Na razie się nic nie pokazuje, jestem w danej lokalizacji i lipa. Aha, to jest potential events happening now. I co się okazuje? Stronka działa z dokładnością do 3 minut. Oczywiście pojawili się zaraz gracze, którzy pewnie korzystają z tej stronki. No i widocznie strona działa. Link zamieszczam w komentarzu. Natomiast no, może się przydać do farmienia Ascend Shardów oraz Ascend Energy, do upgrade'owania broni, no i do farmienia. No, pozdrawiam. Obecnie za parę minut powinny się pojawić następne eventy. Ja będę farmił, gracze się już pojawili. No, pozdrawiam, zapraszam na bloga. Do subskrypcji kanału. Nara.